Jestem w trakcie nagrywania rykowiska, bo już powoli te jelenie zaczynają mnie porykiwać, jednak no ta pogoda sprawia, że jeszcze robią to niechętnie, jeszcze to się wszystko na tyle nie rozwinęło, żebym mógł to tak ładnie zarejestrować, bo jednej nocy, kiedy było tam sześć siedem stopni, to słyszałem kilka razy taki piękny ryk. Później znowu trafiła się noc, gdzie było piętnaście stopni, a to jest zdecydowanie za ciepło, no i wszystko znów się uspokoiło pod względem tego ryku, czyli zrobiła się znów cisza. No ale jestem dobrej myśli, bo kolejne noce mają być chłodniejsze, dlatego no mam nadzieję, że to się rozwinie i trzymajcie kciuki, żeby udało mi się takie nagrania pozyskać, no i wam je pokazać, opowiedzieć o tym wspaniałym spektaklu, jakim jest rykowisko. Dzisiaj łosie, łosie i inne zwierzęta, bo w ostatnim czasie udało mi się nagrać kilka takich fajnych scenek z młodymi łosiami, z tymi starszymi łosiami. Jest klempa, czyli samica, jest byk, czyli młody samiec łosia, który pojawił się przed samiutką kamerą koło takiej dzikiej gruszki, prawdopodobnie przyszedł się posilić. Zwierzęta teraz już przed samą jesienią, niedługo zima, no szukają takich gruszek, dzikich jabłonek, żeby właśnie w ten sposób dostarczyć swojemu organizmowi jak najwięcej witamin i minerałów. Dlatego ja też jestem szczególnie teraz uważny, żeby te zwierzęta czuły się bardzo bezpiecznie i żeby naprawdę najadły się do syta, żeby miały dużo jedzenia, picia, żeby wzmocniły się przed tą zimą, szczególnie te młode osobniki, dla których będzie to pierwsza zima i pierwszy śnieg. Dlatego zobaczcie sami, co udało mi się nagrać. Udało mi się nagrać łosie i dla niektórych może nie jest to coś jakoś bardzo szczególnego, no bo w niektórych rejonach Polski łosi jest naprawdę sporo, no ale na moich terenach tych łosi jest naprawdę tak niewiele, że można wszystkie policzyć na palcach jednej ręki. Tym bardziej bardzo cieszę się, że udało mi się sfilmować, sfotografować młode łosie, bo y, nigdy jeszcze mi się nie udało młodych łosi nagrać. Kiedyś widziałem, ale to na żywo nie zdążyłem wyjąć telefonu, żeby je udokumentować. Jednak teraz wreszcie udało mi się je nagrać i to w takim miejscu, w którym wiem, że bardzo często przechodzą. Spójrzcie na to ujęcie. No to ujęcie dla mnie jest fantastyczne. Y, Jedno z najlepszych, jakie wykonałem. Nie dość, że ten przeszedł tędy młody łoś, on się jeszcze zatrzymał, to spójrzcie, jak promienie słońca padają na kamerę, jak, jak to pięknie wszystko wygląda. Stoi sobie i biega łoś, tutaj gdzieś padają promienie słońca, przed samą kamerą leży powalone drzewo, nieopodal dalej rosną kolejne młode drzewa, takie nowe życie, niejako nowe życie w lesie, jeśli chodzi o zwierzęta, ale również o rośliny. I no naprawdę to ujęcie uwielbiam. W tym miejscu bardzo często przechodzą łosie, dlatego ja tutaj tą kamerę zostawiłem naprawdę, no nie było tutaj przypadku. To jest starszy łoś, który też tutaj się czasami kręci. Oczywiście z tymi młodymi łosiami cały czas jeszcze chodzi klempa, czyli ich mama. Ale zobaczcie, kto przybył. Tą kamerę usytuowałem przy wejściu do tego lasu. Tutaj rośnie taka niewielka dzika gruszka. I zwróćcie uwagę, że przybył tutaj łoś, ale jest to samiec. U mnie samców na co dzień nie widzę. Widzę tylko samicę z tymi właśnie dwoma młodymi łosiami. Teraz jest wrzesień. Jest, w przyrodzie jest nie tylko w tym okresie rykowisko, ale również jest bukowisko. Tylko o tym się tak nie mówi, bo no te łosie no nie ryczą tak jak te jelenie, tak głośno i donośnie. Nie jest aż tak wspaniały spektakl, bo łosie chodząc za samicą wydają taki odgłos, jakby stękały, takie charakterystyczne i to nie jest zbyt głośne. Dlatego no, trudno jest to usłyszeć, trzeba znaleźć się w jakiejś niewielkiej odległości. No, plus jest taki, że łosie są ogromne, większe od jeleni, więc troszeczkę łatwiej je dostrzec. No i nie uciekają w takim popłochu jak jelenie, bo na szczęście na łosie nie wolno polować, dzięki czemu one aż tak panicznie ludzi się nie boją. No poza tym, jak tutaj widzicie, on tej kamery jeszcze dobrze nie zna, bo on jest tutaj nowy. To charakteryzuje łosia. On odbiegł niedaleko, tak powoli, ale znowu stanął, zastanowił się, a może jeszcze bym tutaj podszedł sprawdzić, co to takiego jest. I to jest właśnie typowy łoś. Powolny, długo myśli, zastanawia się, długo stoi w jednym miejscu. Te jego ruchy są takie, jakby, jakby chodził w zwolnionym tempie. I to jest charakterystyczne. I naprawdę, jeżeli w jakimś miejscu w lesie bądź na waszych terenach możecie zaobserwować łosie, no to zachęcam was bardzo do takich obserwacji, bo łosie naprawdę, jeżeli jest ich troszeczkę w jakimś kompleksie leśnym, no to naprawdę można fajnie je sobie poobserwować, bo no one nie uciekają w panice, tylko tak wszystko robią powoli, dzięki czemu możemy im się dłużej przyjrzeć. Poza łosiami przewiesiłem później kamerę Na taką małą rzeczkę. Wiedziałem, że tutaj zwierzęta bardzo lubią przychodzić, przylatywać się napić. Przyleciał gołąb, później przyleciała cała chmara szpaków. Zobaczcie, jak one piją wodę. Jest ich mnóstwo. Nie wiem, czy wiecie, ale z takich ciekawostek to mogę powiedzieć wam, że szpaki jedzą kleszcze. I kolejnym gatunkiem ptaka, który je kleszcze, jest również pliszka. Dlatego no naprawdę ja wiem, że czasami denerwujemy się na te szpaki, że jedzą owoce z naszych drzewek, no ale pomyślmy, że to jest dla nich wielki przysmak i to tak jak, to dla nich jak cukierek dla człowieka, no coś wyjątkowego, no co uwielbiają jeść, ale za to robią wspaniałą robotę, jedząc między innymi kleszcze. Pojawił się również bóbr, który powąchał z zaciekawieniem kamerę, no i po chwili, nie zastanawiając się długo, postanowił popłynąć w kierunku tamy, którą cały czas buduję. Ja tą tamę obserwuję i co tydzień jest coraz więcej patyków. Życie w lesie powoli zwalnia, bo to jest bardzo charakterystyczne, że kiedy przychodzą takie chłodniejsze noce, no może jeszcze teraz nie jest to aż tak bardzo widoczne, bo jeszcze nie dopełniło się rykowisko. Bukowisko, czyli okres godowy łosi, który przypada bardzo blisko samego rykowiska, w zasadzie praktycznie w tym samym czasie. Dopiero kiedy skończy się rykowisko i nastanie w lesie taka totalna cisza, to wtedy już to naprawdę zaczyna to życie zwalniać, bo no zima jest takim trudnym okresem dla zwierząt i naprawdę wtedy one oszczędzają energię. O tym będę mówił w zimę, ale naprawdę to będzie niedługo widoczne, że te zwierzęta już zaczynają mniej się przemieszczać, powoli już to wszystko zaczynają robić, już zaczynają, ten instynkt u nich działa w taki sposób, że muszą oszczędzać tą energię. To jest zakorzenione w ich głowie, taki jest instynkt, że im chłodniej, tym bardziej oszczędzamy energię. One już bardzo dobrze sobie zdają sprawę, że wielkimi krokami zbliża się jesień, że niedługo zima. One to wszystko doskonale rozumią. Także trzymajcie kciuki za nagrania z rykowiska. Ja Wam dziękuję bardzo za dzisiaj, za odwiedziny, za poświęcony czas, za te miłe komentarze, które czytać uwielbiam i odpowiadać na nie uwielbiam. No a my widzimy się w kolejnych filmach. Mam już, już będę szykował, myślę, bardzo ciekawe ujęcia, które już udało mi się nagrać. E, więc subskrybujcie kanał, żeby tych filmów nie przegapić, bo naprawdę moim zdaniem będzie bardzo ciekawie. No i to tyle. Jeszcze raz dziękuję i serdecznie pozdrawiam.